Piękny, słoneczny poranek w Katowicach, ale trochę zimny. No cóż, tam dokąd jedziemy wcale nie będzie cieplej, bo z okazji Światowego Dnia Baterii postanowiliśmy wybrać się samochodem elektrycznym do polskiej stolicy zimy, czyli do Zakopanego.
A narty masz?
Nie no, w pracy jestem przecież. Dobra, sanki mam. Pierwszy przystanek na naszej trasie. Jesteśmy na lotnisku w Balicach przy ładowarce, która jest najbardziej obleganym urządzeniem w naszej sieci. Moc sto kilowatów, urządzenie typu D C, czyli szybkie ładowanie. Za oknem piękny Jordanów, małe malownicze miasteczko i nasza stacja ładowania D C o mocy stu kilowatów. Za chwilę podłączamy ładowanie. Kolejny przystanek, Wielka Krokiew w Zakopanem. Zapraszam. No i jesteśmy w Zakopanem pod Wielką Krokwią, tak jak Wam obiecałem, szczyt turystyczny zimowy w Zakopanem w pełni. Pięć godzin od wyjazdu z Katowic minęło. No ja do Zakopanego dojechałem za moimi plecami Polana Szymoszkowa. Problem polega na tym, że zima tutaj nie dojechała. Wracamy do Katowic.